Mówiłaś, że afirmujesz to, żeby być prezenterką Dzień Dobry TVN. Co afirmujesz teraz?
Bardzo skupiam się na nowym programie, wiesz, i próbuję go sobie poukładać w głowie, bo wiem, że on będzie wymagał ogromnej logistyki. Bardzo dużo uwagi też skupiałam na festiwalu w Sopocie, bo jak wiedziałam, że będę prowadzącą, więc teraz już to mam odhaczone, już o tym nie myślę. Teraz przede mną bardzo wiele wydarzeń politycznych, już za chwilę Campus Polska, na którym mam dwa panele. Później Kongres Kobiet, później Igrzyska Wolności, bardzo wiele, później w Senacie i w Sejmie różne spotkania wokół naszego projektu obywatelskiego, więc tych planów jest bardzo dużo, a tak naprawdę lada moment okaże się, czy kontrakt z międzynarodową firmą kosmetyczną, wielką i bardzo prestiżową, zostanie podpisany na tych warunkach, na których nam zależy i które negocjujemy, więc wtedy doszłoby mi dużo też rzeczy związanych z tym, więc bardzo dużo się dzieje.
A ty jesteś twardą negocjatorką?
Ja znam swoją wartość i wiem, co przynoszę klientom, którzy razem ze mną rozpoczynają współpracę. Współprace, które mam, one są od lat, są bardzo trwałe, dlatego że osoby, które ze mną współpracują, wiedzą, że mają zwrot z inwestycji. Ja jestem inwestycją, która się bardzo dobrze zwraca.
Kiedyś usłyszałem, że 25 tysięcy za post bierzesz, to prawda czy nie? Za dużo, za mało?
To jest normalna stawka i myślę, że to jest taka stawka, która tak naprawdę zaczynamy od niej rozmowę.
Przejdźmy teraz do tych właśnie nowych rzeczy, które przed tobą. Zapewne nie możesz powiedzieć, co to jest za projekt, chociaż w kuluarach co nieco się już mówi.
No powiedz, co się mówi, bo właśnie...
No mówi się, że jakiś program ślubny.
A nie, nie.
Nie?
To znaczy program, który teraz przygotowuję, wchodzę za chwilę na plan, będzie programem, który można scharakteryzować mówiąc krew, pot i łzy. Czyli coś, co lubię najbardziej i już nie mogę się doczekać i myślę, że to będzie naprawdę kolejny Secret Project i bardzo duże wyzwanie.
A czy uczestnikami będą zwykli ludzie, czy gwiazdy, celebryci?
Będą mężczyźni.
Holender, Radek wystąpi?
Nie.
A właśnie, a pozwoliłabyś Radkowi wystąpić w jakimś właśnie telewizyjnym show, które prowadzisz albo nie?
A to zależy, jakie to by było. Oczywiście, że tak. Radzio jest zwierzęciem telewizyjnym, świetnie sobie radzi przed kamerami, naprawdę jest facetem, który by wniósł bardzo dużo dobrego do każdej produkcji telewizyjnej. Ale Radosław bardzo się spełnia w Onecie, w pracy, którą wykonuje, jest dziennikarzem sportowym, bardzo Dobrze mu się w tej redakcji pracuje, więc to musiałoby być coś niezwykle wyjątkowego.
A jak, czy w ogóle Radek, jak wiesz, ty jesteś ciągle zajęta, jak obserwuję twojego Instagrama, to ty wiecznie coś robisz, <laughs> przysięgam. Albo po prostu masz tak, wiesz, systematycznie rozłożone dodawanie relacji, ale czy Radek opiekuje się dziećmi cały czas, kiedy ciebie nie ma?
Radzio pracuje i to jest tak, że bardzo często pracuje równie intensywnie jak ja, tylko on robi trochę mniej zamieszania wokół siebie i swojej pracy i dlatego to tak wygląda. Ale my mamy oczywiście pomoc niani, ale ja bardzo pilnuję, bardzo i mocno zwracam na to uwagę, bardzo pilnuję tego, żeby wracać o odpowiedniej porze do domu i żeby jak już jestem w domu, naprawdę zajmować się swoimi dziećmi w 100%.
A ty lubisz, w sensie, czy ty z premedytacją robisz zamieszanie wokół siebie właśnie? Czy ty, bo lubisz to, nie? Lubisz, jak jesteś w centrum?
Nie, w ogóle nie robię zamieszania wokół siebie z premedytacją zupełnie. To jest pewna cecha mojego charakteru, która dała już o sobie znać dosłownie w przedszkolu. To znaczy zawsze było tak, że niezależnie od tego, co ja robiłam, zawsze moja mama słyszała uwagi od pań przedszkolanek, że ja znowu coś zrobiłam, a nie zrobiłam nic takiego. Albo mój tata mówi, że jak dzieci się bawiły na placu zabaw, to słychać było tylko mnie. Ten charakterystyczny głos już wtedy dawał znać. Ale nie, ja nie robię zamieszania, ja po prostu żyję, robię swoje, pracuję i tyle.